Siedem tysięcy lat temu był tu lodowiec. Teraz pozostała po nim mała góra. Na razie góra grzybów i korzeni, ale jest już plan.
Tam będzie się można uczyć, jeździć, no, harcować. A
Bo ta niepozorna i zaniedbana góra ma stać się wkrótce rybnicką Czantorią.
Na razie to bardzo tu dużo nie ma, tu tylko na sankach jeżdżą dzieci, ale teraz myślę, że będą też przyjeżdżać z innych miejscowości do nas.
Na razie tak jak Paweł przyjeżdżają pojeździć na rowerach. Ten tor ma w zimę stać się rajem dla snowboardzistów.
zimą zawsze tu jeżdżą. Zimą tu zawsze są, tylko jeżdżą w takich warunkach, bez tych współczesnych osiągnięć, to znaczy wyciągu, bez jakichś ratraków, prawda? Normalnie, w naturalny sposób. Jak się zjedzie, to trzeba później wyjść do góry.
Prawdopodobnie już tej zimy stok będzie w profesjonalny sposób przygotowany do zjazdów, bez korzeni i z wyciągiem.
To będzie bardzo dobry pomysł wybudować tutaj stok, ponieważ nigdzie indziej w pobliżu nie ma takich atrakcji.
Mimo że konkursu Pobudka mieszkańcy Golejowa jeszcze nie wygrali, to prace już trwają. Jest to największy ze zgłoszonych kilkudziesięciu projektów.
To nie jest tak, że z dnia na dzień ktoś, kto ma pomysł i dotychczas nic nie realizował, to wyjdzie z jakąś ogromną inicjatywą, która zmieni miasto. Dlatego trzeba zacząć od takich małych kroczków, a, a efektów spodziewać się gdzieś tam dalej.
Aktywni postanowili być również mieszkańcy rybnickiego Popielowa. Tu prawie każdy chodził do tej szkoły. Teraz patrzą, jak niszczeje. W tym miejscu postanowili postawić jej makietę.
Z jednej strony możemy mieć ładne zaplecze, ładne drogi, ale z drugiej strony to, co jest w nas, co jest takie bardzo intymne często, bo to przeżycia bardzo osobiste. Trzeba tworzyć klimat w dzielnicach, trzeba tworzyć coś, co pomaga wracać do przeszłości.
Ale również to, co będzie integrowało mieszkańców.
A co jeszcze lubisz malować?
Psy, koty.
I właśnie je Natalka i Magda być może już wkrótce będą mogły tu namalować.
Przyjdą rodzice, dziadkowie, babcie, ciocie, które zaangażują się na pewno w malowanie, na pewno nam pomogą, a co najważniejsze, potem będą dbały o to miejsce.
Jedni tworzą małe, inni większe projekty, lecz łączy ich jedno. Obudzić się, przetrzeć oczy i zacząć działać. Alicja Waliszewska, Silesia Informacje.